Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku internetowego Okienka dla Seniorów. Przypomnę, że cykl ten realizowany jest we współpracy pomiędzy Wielickim Centrum Aktywności Społecznej oraz Gminną Radą Seniorów. Natomiast dzisiejszy odcinek realizujemy również we współpracy z Komendą Powiatową Policji w Wieliczce. I bardzo miło mi jest powitać naszego gościa, młodszy aspirant Marta Jäger-Kęsek. Witam serdecznie. Dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać na temat zagrożeń, jakie czyhają na seniorów i nie tylko, i tego, w jaki sposób możemy im zapobiec. Więc może zacznijmy od takiego troszkę bardziej ogólnego pytania, a więc jakie są te zagrożenia, które czyhają nawet nie tylko na seniorów, ale również przede wszystkim właściwie na każdego z nas?
No, takim największym zagrożeniem to na pewno są osoby, które po prostu chcą oszukać starsze osoby, najczęściej, gdyż są takim, że tak powiem, łatwym łupem. No, złodzieje, domokrążcy, osoby, które gdzieś tam na tą drogę przestępczą zeszły.
A czy grozi nam też jakieś niebezpieczeństwo, na przykład kiedy po prostu idziemy sobie ulicą albo na przykład przemieszczamy się komunikacją miejską, co wydaje mi się dosyć często się też zdarza, jeśli chodzi o seniorów?
No tak naprawdę to w każdym miejscu można paść taką ofiarą jakiegoś przestępstwa, tak? W autobusach bardzo często grasują tak zwani kieszonkowcy, no, szczególnie teraz w tym okresie wakacyjnym, gdzie jest dużo turystów.
Czy zagrożenia czyhają na nas też na przykład po prostu w drodze, kiedy sobie idziemy, albo na przykład przemieszczamy się komunikacją miejską?
No tak, dokładnie, tak naprawdę w każdym miejscu coś nas może nieprzyjemnego spotkać. Nie wiem, wychodząc z banku, odchodząc od bankomatu, nie wiem, nawet siedząc w parku, tak, no zawsze gdzieś tam możemy się stać ofiarą przestępstwa, ale tutaj, tak jak pani mówiła, w tej komunikacji publicznej, no to bardzo często dochodzi do jakiegoś różnego rodzaju przestępstw. No, głównie kieszonkowcy działają, tak, mają duże pole do popisu, szczególnie teraz, jak jest okres wakacyjny, gdzie tych i turystów się też dużo przemieszcza. No pamiętajmy też, że tę komunikacją miejską, publiczną ogólnie przemieszczają się też właśnie seniorzy głównie, tak, którzy nie są mobilni w inny sposób, więc się przemieszczają czy do rodziny, czy do lekarzy bardzo często, tak. Więc no, oni są też na pewno narażeni w takich miejscach, szczególnie na jakieś takie sytuacje.
To proszę powiedzieć w takim razie, Jak zabezpieczyć się przed ewentualnym atakiem kieszonkowca w autobusach albo ewentualnie nawet w tramwajach?
No przede wszystkim, jeśli nie musimy, to nie nosimy większej jakiejś ilości gotówki przy sobie, tak? Jeśli już mamy jakieś dokumenty, karty bankomatowe, już tą wspomnianą gotówkę, no to trzymajmy ją blisko ciała, czy to w wewnętrznych kieszeniach gdzieś, nie wiem, kurtki, marynarki. Jeśli kobiety, jak wiadomo, to wszystko w torebce mają cały świat, więc tą torebkę po prostu trzymajmy blisko siebie, zamkniętą oczywiście, tak. Plecaki, no to absolutnie ściągamy z pleców, też trzymamy z przodu, tak, żeby no jednak te cenne rzeczy mieć w zasięgu, że tak powiem, ręki i wzroku.
A co zrobić, kiedy zauważymy coś podejrzanego? No właśnie, no bo jak zareagować, prawda? Bo ja bym się bała, nie? <laughs> Jest kieszonkowiec i teraz...
Znaczy, no nie róbmy jakichś gwałtownych ruchów, tak, w typie, że krzyczymy złodziej, bo no możemy się po prostu pomylić, tak, to są nasze subiektywne odczucia, że ktoś na nas, nie wiem, krzywo patrzy albo mu źle z oczu patrzy, tak. Ale jeżeli rzeczywiście widzimy jakąś podejrzaną osobę, no to po prostu obserwujmy ją sami dla siebie, tak. Jeżeli widzimy, że rzeczywiście taka osoba no, gdzieś tam właśnie to ręce tam kieruje do innych osób i widzimy rzeczywiście ten moment jakiejś kradzieży, no to no wtedy no mamy społeczny, każdy ma społeczny obowiązek zareagować na coś takiego, tak?
To bardzo ważne jest, że nie odwracamy głowy, tak? Nie udajemy, że nie widzimy.
No nie, no nie. Raczej
No bo zawsze ktoś inny może paść ofiarą, jeszcze takim, powiedzmy, przede wszystkim oczywiście.
zawsze sami możemy stać się ofiarą i wtedy no, byłoby nam miło, gdyby ktoś nas ostrzegł i zareagował w odpowiedni sposób.
Myślę, że to jest jedna z tych ważniejszych rzeczy, to poczucie takiej odpowiedzialności społecznej, prawda? Kolejne zagrożenie, o którym Pani tutaj wspomniała, czyli to zagrożenie, które wiąże się na przykład z sytuacjami w banku. Kiedy idziemy do kasy, wypłacamy pieniądze. Czasami zdarza się, że niektórzy wypłacają jakąś większą ilość gotówki. Na co wtedy zwrócić uwagę?
Zanim się w ogóle wybierzemy do banku po jakąś, tak jak pani mówi, większą ilość gotówki, no to warto by było po prostu iść z kimś, tak? Czy to ze współmałżonkiem, czy to z dzieckiem, oczywiście dorosłym. Najlepiej poruszać się wtedy samochodem, tak?
Wtedy no, możemy w jakiś sposób się zabezpieczyć, tak, żeby te pieniądze rzeczywiście były bezpieczne. Jeśli już nie mamy takiej możliwości, no to tak jak mówiłam w przypadku tej komunikacji publicznej, trzymać blisko siebie, tak. Jeśli one są przeznaczone na jakiś cel, no to no nie wiem, czy to na zakup samochodu, czy jakiejś innej wartościowej rzeczy, to od razu bezpośrednio idźmy w to miejsce, gdzie to mamy spieniężyć, tak, to gdzie mamy tam dokonać jakiegoś zakupu, nie chodźmy z tą gotówką, tak, po mieście czy po sklepach.
Bo też często jest tak, że ktoś po prostu może obserwować, prawda?
Oczywiście, że tak, dokładnie. No, tacy złodzieje albo stoją w banku normalnie w kolejce, udają klientów, albo obserwują na zewnątrz, tak. A bardzo często jest tak, że są we dwójkę, tak? Jeden stoi w banku, drugi na zewnątrz, później idą za taką osobą. Tutaj różne są zagrożenia, bo albo mogą się stać ofiarą jakiegoś napadu po prostu, tak? Jakiejś kradzieży rozbójniczej. No, ale bardzo często się zdarza, że ktoś po prostu no, chcąc oszukać, no to pokazuje jakieś super oferty, nie wiem, monet starych, nie wiem, jakaś super okazja zakupu czegokolwiek, tak?
W takim razie jest to bardzo ważne, jeżeli wychodzimy z banku, podchodzi do nas ktoś i oferuje nam jakąś naprawdę wyjątkową okazję, po prostu musimy powiedzieć nie i tak, <laughs> to bardzo ważne.
Dokładnie, asertywność przede wszystkim.
Kolejne zagrożenie, o którym bardzo się dużo mówi w ostatnich czasach, czyli telefony, głównie do starszych osób właśnie, posiadających telefony stacjonarne, telefony z informacją, że na przykład komuś z rodziny stało się coś bardzo zagrażającego, jest na przykład na posterunku policji i musi tutaj wpłacić jakąś wysoką sumę, albo na przykład, że to akurat tak się zdarzyło w przypadku moim osobistym, jest jakiś problem z moim kontem, z dyrekcji i no właśnie, no i tutaj muszę podjąć jakąś współpracę z policją, żeby ochronić moje pieniądze. Bo właśnie jak w takich sytuacjach reagować?
Znaczy tutaj jeśli chodzi o tych oszustów telefonicznych, no to rzeczywiście ci seniorzy są no, najbardziej, że tak powiem, narażeni, dlatego że oszuści najczęściej dzwonią na właśnie telefony stacjonarne. Jak wiadomo, w dzisiejszych czasach tak naprawdę telefony stacjonarne mają właściwie tylko właśnie osoby starsze, ewentualnie no, gdzieś tam ktoś może kupił już z telefonem stacjonarnym, ale to też się już rzadko zdarza.
Jak typują takie osoby? No po prostu biorą książkę telefoniczną, tym bardziej, że teraz takie książki są przecież w internecie, nie trzeba kupować specjalnie książek papierowych. Wybierają osoby, których imię świadczy o tym, że mogą być to osoby starsze, czyli Stanisław, Barbara, Kazimierz, tak? To są takie, no, Józef, dokładnie, takie starodawne, że tak powiem, imiona. No i one mogą sugerować, że osoba jest po prostu w podeszłym wieku, tak? Jeśli już otrzyma taka osoba starsza taki telefon, tak? Ktoś zadzwoni na stacjonarny numer, no tutaj są dwa sposoby oszustów. Pierwszy sposób to jest właśnie na policjanta. Tak, że dzwoni ktoś z policji, że jest zatrzymana osoba z rodziny, nie wiem, wnuk, córka, zięć i tak dalej. Są najczęściej sprawcami jakiegoś wypadku, trzeba wpłacić kaucję bądź no, coś tego typu. Tu od razu można założyć, że jest to próba oszustwa, dlatego że policja nigdy nie dzwoni do rodziny jakichkolwiek sprawców, nie informuje ich o tym, jaki jest tok czynności i absolutnie nie zabezpiecza żadnych pieniędzy ani żadnych przedmiotów. Tak? Więc tu już jest pierwszy sygnał, że to jest próba oszustwa, jeżeli dzwoni policjant.
Jeżeli dzwoni do nas ktoś z policji z informacją, że nasz bliski no, znajduje się w takiej sytuacji, że popełnił jakieś przestępstwo i teraz trzeba mu pomóc, ewentualnie nawet nasz bliski z informacją, że wydarzyło się z jego udziałem właśnie coś, jakiś spowodował na przykład jakiś wypadek, to absolutnie, absolutnie nie możemy wierzyć w to, że jest to prawda i trzeba, no właśnie, co trzeba zrobić w tej sytuacji?
Absolutnie nie sugerujemy, żeby ciągnąć taką rozmowę i w jakiś sposób no, tą osobę zatrzymać, tak? W sensie, żeby na przykład z drugiego telefonu dzwonić na policję, tą prawdziwą, i informować, tak? No my absolutnie nie oczekujemy, my jako policja oczywiście, nie oczekujemy i nie wymagamy od nikogo no, takiej współpracy, tak? Może być to też gdzieś tam w przyszłości niebezpieczne, bo jeżeli oszust się zorientuje, że został zdemaskowany, no to no, może też nam jeszcze grozić inne niebezpieczeństwo, tak? Więc no, nie oczekujemy takich działań. Jeśli uważamy, że jest to próba oszustwa, po prostu się rozłączamy. Można oczywiście poinformować policję pod numerem telefonu 112, że taka sytuacja miała miejsce, żeby po prostu lokalna policja wiedziała, że oszuści działają na tym terenie, tak? Czysto informacyjnie, Nie doszło do przestępstwa, więc no my tutaj żadnych działań nie będziemy robić, ale przynajmniej będziemy wiedzieli, że coś się dzieje, tak?
A jeżeli już jakby wracając do samej tej sytuacji, mamy taki telefon, no jesteśmy zdenerwowani, prawda, no bo to często są emocje, słyszymy o jakimś wypadku, o jakiejś takiej dramatycznej sytuacji, ale musimy mieć w pamięci, że tak jak pani wspomniała, policja nigdy nie wykonuje takich telefonów, więc bierzemy głęboki oddech, odkładamy słuchawkę i możemy zadzwonić na przykład do, albo nawet chyba powinniśmy do tej bliskiej osoby, żeby sobie zweryfikować, tak, zweryfikować tą sytuację.
Której dotyczył telefon. Dokładnie, zgadza się. Zgadza się. No druga ta sytuacja to jest, że dzwoni właśnie ktoś bliski i sam mówi, że no, stał się sprawcą właśnie jakiegoś przestępstwa, kogoś potrącił, albo bardzo często, że jakaś okazyjna okazja zakupienia jakiejś działki, samochodu po okazyjnej cenie i tak dalej. Więc no tutaj sposób działań oszustów zawsze jest różny i no ciężko powiedzieć, co jest takim najczęstszym sposobem, tak? Ale już jest kilka razy się zdarzyło właśnie w ten sposób. No to tak jak tutaj pani mówi, na spokojnie odczekać, posłuchać, wsłuchać się w głos, czy to rzeczywiście jest głos naszej tej bliskiej osoby, tak? Jeśli już mamy jakieś podejrzenia, no to wypytać o jakiś szczegół z, nie wiem, z rodziny na przykład, a co u twojej mamy Zosi, no to więc jak powie, że wszystko w porządku, a mama ma na imię Krysia, no to będzie wiadomo już, tak? No tutaj no najważniejszy ten właśnie jest moment zapalenia się tej czerwonej lampki, bo jeżeli się ktoś właśnie zastanowi, czy to nie jest jakaś próba, no to już wtedy będzie, mi się wydaje, że wiedział, co robić, tak? Że zada jakieś pytanie, czy nie wiem, nawet powie, że słuchaj, muszę sprawdzić, ile mam tych pieniędzy, odłoży słuchawkę, zadzwoni rzeczywiście jeszcze raz do tej osoby i wtedy będzie wiedział na pewno, tak?
Czyli najważniejsze, o czym musimy pamiętać, to powtarzamy po raz kolejny, policja nigdy nie dzwoni z informacją o jakimś przestępstwie, wypadku dokonanym przez naszego krewnego. No więc podkreślmy w takim razie jeszcze raz, że policja nigdy nie dzwoni z prośbą o przekazanie pieniędzy czy jakichś rzeczy wartościowych.
Wartościowych, tak. Owszem, my dzwonimy, bądź zatrzymana osoba no, przekazuje nam numer telefonu i informujemy osobę najbliższą, bo zatrzymany ma do tego prawo, o jego zatrzymaniu i o tym, nie wiem, co się będzie z nim dalej działo, czy jedzie na izbę wytrzeźwień, czy gdziekolwiek. Natomiast jako policja nie prosimy nigdy ani o przekazanie pieniędzy, ani o udział w jakiejś akcji, bo innym takim sposobem oszustów jest właśnie informacja dla seniora, że właśnie ktoś do niego dzwonił Oni wiedzą, że to jest próba oszustwa, że na pewno za chwileczkę będzie trzeba przekazać jakieś pieniądze, więc pani nam przekaże te pieniądze, żeby pani nie stała się ofiarą, tak? Więc my absolutnie nigdy nie prosimy o udział w akcji policyjnej, o przekazanie żadnych pieniędzy, więc tu już to jest taki właśnie wyraźny sygnał, że rzeczywiście ma miejsce próba oszustwa na nas.
Jeżeli dzwoni do nas ktoś, kto podaje się za policjanta i mówi o tym, że znajdujemy się w jakimś zagrożeniu, że ktoś nas chce oszukać, no to w takim razie jest to wyraźny sygnał, że mamy do czynienia z oszustem. Musimy o tym pamiętać i przekazywać też tą wiedzę starszym osobom w naszych rodzinach, czy nawet naszym sąsiadom.
Dokładnie.
Porozmawiajmy jeszcze przez chwileczkę o tym, którzy seniorzy w największym stopniu są narażeni na tego rodzaju oszustwa.
No, najbardziej są to osoby, no, które są wykluczone, że tak powiem, trochę ze społeczeństwa, są mniej aktywne, tak, przesiadują więcej w domu. Są to osoby bardzo często samotne, albo w ogóle nie mają rodziny, albo gdzieś rodzina, głównie dzieci, gdzieś powyjeżdżały, tak, rzadko się kontaktują. No jest bardzo dużo takich osób i te osoby są najbardziej narażone. Bo osoby, które są aktywnie społeczne, uczestniczą choćby w klubach seniora, w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, więc te osoby są bardzo świadome, tak, takich zagrożeń. Te osoby się spotykają z innymi starszymi osobami, które miały na przykład takie doświadczenia, więc one są bardziej na to, że tak powiem, odporne, tak? Więc jeżeli osoby starsze, które są bardziej aktywne i wiedzą, że albo mają takich znajomych, może dalszą rodzinę też, którzy no gdzieś tam się wycofali z tego życia społecznego, to po prostu też informujmy, tak, o takich zagrożeniach, albo zaprośmy takie osoby właśnie do takich klubów, żeby też wyszły z domów, żeby no gdzieś tam się spotykały z innymi osobami i żeby miały świadomość. Niestety w telewizji, w radio jest mało takich informacji, spotów jakichś, tak, o takich zagrożeniach. No głównie są to strony internetowe, gdzieś na stronach banku, na stronach choćby naszej Komendy Powiatowej Policji w Wieliczce. Natomiast samych spotów gdzieś tam pomiędzy reklamami no nie ma niestety, a te osoby no, oglądają tą telewizję, no nie oszukujmy się, od rana do wieczora, tak. Więc tutaj jeżeli byłoby ta informacja właśnie gdzieś tam w tych środkach publicznych przekazane, to myślę, że na pewno gdzieś tam dotarłoby do większej ilości tych seniorów.
Ale jest taka jedna bardzo ważna rzecz, że jesteśmy powiązani relacjami społecznymi, prawda? Więc jeżeli media publiczne tutaj zawodzą, a zawodzą, no to też nie możemy odwracać głowy, tylko sami powinniśmy starać się zadbać o tych którzy są potencjalną ofiarą oszustów. Czyli o starszych w naszej rodzinie, również o naszych starszych sąsiadów.
Zgadza się. No, jak mówi stara piosenka, jak dobrze mieć sąsiada. I dokładnie, no nie denerwować się, że sąsiadka za każdym razem, jak słyszy kroki na klatce, to wygląda, bo może kiedyś po prostu uratować no, nasze oszczędności przynajmniej.
A jeżeli też dostrzegamy jakąś sytuację na ulicy, gdzie wydaje nam się, że dzieje się coś zagrażającego, reagujmy.
Jak najbardziej.
Dziękuję w takim razie bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że pomoże ono naszym wielickim seniorom i nie tylko w rozeznaniu się, jakie mogą grozić nam niebezpieczeństwa i jak im zaradzać.